Cześć, mam na imię Sylwia. Aikido trenuję już 7 lat pod kierunkiem senseja Romana Hoffmana w Centrum Aikido Aikikai w Warszawie. W Aikido fascynuje mnie mądrość ruchu, która perfekcyjnie łączy efektywność oraz wielki szacunek do partnera. A udział w Combat Games to szansa, by tę unikalność Aikido pokazać oraz coraz więcej się uczyć. Także do zobaczenia.
Cześć, mam na imię Michał, jestem z Piotrkowa Trybunalskiego, prowadzę tam swój klub. Ćwiczę aikido od 15 lat. Aikido zafascynowało mnie płynnością ruchu, partnerstwem w wykonywanych ćwiczeniach oraz tym, że jest zupełnie inne i nie idzie w stronę typowego sportu, tylko jest dalej tradycyjne. Pozdrawiam, do zobaczenia na Sport Accord Combat Games.
Cześć, nazywam się Magda. Aikido ćwiczę od 15 lat. Zafascynowało mnie jego piękno, gracja i skuteczność. Na World Combat Games myślę, że będzie wspaniała okazja na pokazanie Aikido całemu światu. Do zobaczenia na macie.